Podcast MKSTalk. Zapraszają Filip Trokielewicz i Paweł Junor.
Cześć, dzień dobry, witamy się z Wami w 132. epizodzie naszego podcastu. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Hej.
Cześć Filipie, cześć wszystkim.
Grała kadra, mogliśmy trochę od miedziowych odetchnąć, bo w poprzednich latach to wyglądało tak, że w tym okresie zwykle było nerwowo w Lubinie. W tym roku to się zmieniło i tak kiedy, Paweł, pochylałem się nad tym i oczywiście miałem to z tyłu głowy, my też uderzaliśmy się niejednokrotnie w pierś, że raczej no nie przypuszczaliśmy, że tak dobrze będzie drużynie Leszka Ojrzyńskiego szło. Spodziewaliśmy się raczej, że mogą być kłopoty. I pytanie, które chciałem Ci na początek takich poniekąd podsumowań, myślę, bo to myślę, że zawsze dobry moment na to, żeby pewne konkluzje wyciągnąć. Czy Ty czujesz się jakoś swojo, że tak normalnie, tak spokojnie było aktualnie w tych dwóch minionych tygodniach w Lubinie?
Czy nie swojo, to myślę, że nie, bo Zagłębie w tym momencie nie jest pretendentem do tego, by walczyć o zdobycie czegoś sensownego na wiosnę. Myślę, że tak jak jesteśmy w tym momencie na tym siódmym miejscu w ligowej tabeli, tak raczej powinniśmy być zadowoleni, bo to miejsce odzwierciedla potencjał zespołu. Myślę, że nawet te miejsca tak pomiędzy siódmym a dziesiątym są raczej takim wykładnikiem tego, w jakim miejscu obecnie jest Zagłębie. Myślę, że jakby miłą odmianą mimo wszystko jest to, że przy okazji przerwy na kadrę nie musimy zastanawiać się, kto zastąpi trenera, w jaką stronę tym razem Zagłębie będzie szło, tylko dalej może niepasująca każdemu ta wizja, za którą optuje Leszek Ojrzyński, no jest, ale dalej będzie kontynuowana, bo to też jakby jakaś stabilizacja powoduje, że cały klub jest bardziej uporządkowany, no bo wiemy doskonale, że do tych zmian w ostatnich latach dochodziło. Zmiana teoretycznie powinna przynieść coś dobrego, a byliśmy świadkami tego, że te zmiany nawet nie były dobre na krótko, na chwilę, tylko bardzo szybko wiedzieliśmy, że zmiana była dla zmiany i nic za nią dobrego dla zespołu nie szło. Myślę, że tutaj akurat możemy być zadowoleni, że Zagłębie punktuje, że Zagłębie jest w stanie wyrwać punkty rywalowi, który co do zasady jest notowany wyżej, ma lepsze możliwości pod względem finansów, czy też ogólnie jakości na papierze w kadrze. No ale też myślę, że Miedziowi pokazują się z dobrej strony, no bo jednak pod kątem piłkarskim, choć nie zawsze jest okej i te walory widowiskowe czasem średnie, i tak mówiąc eufemistycznie, no to jednak te bramki strzelone, kilka meczów wygranych z dorobkiem powyżej dwóch bramek, no to pokazuje, że to nie jest przypadkowe. I też myślę, że na Pochwałę zasługuje sztab szkoleniowy za przygotowanie stałych fragmentów gry, no bo nawet jeśli nie zawsze z tego padają bramki, no to jednak jest to element, gdzie Miedziowi starają się poszukać przewagi i to im wychodzi. Zagrożenie jest stwarzane, więc myślę, że tutaj też pochwały powinniśmy kierować w kierunku sztabu. Jak to się będzie przekładało na kolejne mecze, no zobaczymy, no ale ten spokój myślę, że będzie działał na korzyść sztabu szkoleniowego i zawodników.
Tonujesz trochę nastroje, jeżeli chodzi o to, jakie mogą mieć Miedziowi założenia już na kolejną rundę w przyszłym roku. Ja bym tutaj trochę też odbił piłkę i złożył takie właśnie to, o czym ty powiedziałeś, małe wyrazy uznania, że no nikt nie wierzył w to, albo mało kto wierzył. Myślę, że konia z rzędem temu, kto by przewidział, że Miedziowi będą w ataku potrafili być tak groźni. Pewnie złożyło się na to kilka czynników, a mianowicie ten boom, wybuch formy, reguły czy ruch z Roszą, ale ja tak chciałbym jeszcze sięgnąć pamięcią do tego, kiedy rozmawialiśmy latem, jakie może być Zagłębie i tak naprawdę rzutem na taśmę był ten ruch z udziałem Roszy, który nasze oczekiwania trochę rozbudził. Zagłębie, Paweł, powiedziałeś o tym, że ma mecze. Nie wiem, przychodzi mi do głowy, mieliśmy okazję być w Krakowie na spotkaniu z Cracovią, po których bolą oczy. W internecie można znaleźć taką rycinę, która zatytułowana jest chyba Oczu kąpiel i tak mi się skojarzyło to właśnie z niektórymi meczami w wykonaniu Miedziowych, ale przydarzają się też takie jak z Górnikiem, gdzie umówmy się, wiadomo było, że jak się weźmie naszą ligową logikę, to można było przypuszczać, że może Miedziowi będą w stanie drużynie, która pewnie będzie pretendowała do tego, żeby grać o puchary i walczyć o te czołowe lokaty, urwać punkty. Czy to największy plusik, który przy drużynie Leszka Ojrzyńskiego możemy postawić, że patrzę na ten terminarz, który czeka Lubinian. W żadnym meczu śmiem twierdzić, że faworytami Miedziowi nie będą, ale oni potrafią w takich spotkaniach grać, a u poprzednich trenerów Zagłębia niekoniecznie to było regułą.
Znaczy powiedziałeś o tym, że Zagłębie ma mecze dobre, ma mecze <laughs> złe, takie, w których piłkarsko wygląda bardzo słabo i nie prezentuje się z dobrej strony, no ale myślę, że taki właśnie jest zespół środka tabeli, bo gdybyśmy regularnie grali bardzo dobrą piłkę i punktowali, no to myślę, że bylibyśmy w innym miejscu tabeli i też inaczej o Zagłębiu by się mówiło. Tymczasem te gorsze mecze które przeplatamy z tymi bardzo dobrymi, no powodują, że jesteśmy na 7. miejscu i ta przewaga nad dołem tabeli też nie jest jakaś taka wybitnie duża. No więc myślę, że jakby to, co się dzieje obecnie w PKO BP Ekstraklasie i tym zestawieniu po tych kilkunastu kolejkach, no jest efektem jakby sposobu, w jaki Zagłębie gra i w pełni to odzwierciedla. Nie możemy się czuć ani poszkodowani, ani jakoś wybitnie pompowani, no bo prawda jest taka, że w tych meczach, w których graliśmy z faworytami, nawet jeśli piłkarsko nie byliśmy zawsze lepsi, no to jednak nie przepchaliśmy czegoś w jakiś sposób nieuczciwy, że ktoś nam pomógł, nie wiem, błąd sędziego, jakiś indywidualny błąd przeważył i było takich spotkań masę, tylko faktycznie bywało tak, że byliśmy lepsi i potrafiliśmy rywala punktować, a to, że on miał, nie wiem, 60% posiadania piłki, no co z tego, jak nic z tego po prostu nie wynikało konkretnego. Na plusik bym dorzucił do całego Zagłębia, do dotychczasowej części sezonu, że Leszek Ojrzyński wyciąga wnioski. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na pewno o tym mówi. To też jest jakby miła odmiana, o tym ostatnio wspominaliśmy w jednym z odcinków naszego podcastu, ale faktycznie widać, że jeśli coś tam w drużynie nie działa, to Leszek Ojrzyński stara się korygować. Wiemy doskonale, że już jeszcze w tym sezonie, bo w końcówce poprzedniego było podobnie, no mieliśmy kilkukrotnie pretensje do Leszka Ojrzyńskiego, że powiedzmy, nie wiem, zmianami nie wpłynął na mecz albo zmianami coś tam poprzeszkadzał i nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale od tego zremisowanego meczu z GKS-em Katowice w zasadzie chyba jeszcze jedno takie spotkanie było, gdzie trener bardziej przeszkodził niż pomógł, no ale raczej nie ma już takich sytuacji i Lubinianie nie wyglądają dużo gorzej w końcowych etapach meczów. No więc to też myślę, że jakby suma wielu rzeczy, takich detali składa się na coś dużego. Ta duża część, no to nie chodzi mi o to, że w tym momencie Zagłębie jest duże i będzie pretendentem do walki, nie wiem, o puchary, o miejsca w top 5, ale mówię, że coś dużego w kontekście solidności. I myślę, że jak Leszek Ojrzyński zawsze miał łatkę takiego trenera, który lubi rąbankę po kościach i taką ostrą grę, która jest bardzo prymitywna, tak częściowo tą łatkę odpina, bo Zagłębie nie gra przecież jakoś nadzwyczajnie ostro. Nie mamy kartek, nie gromadzimy kartek więcej niż inne zespoły, nie ma jakichś brutalnych zagrań, nie gramy na granicy. Myślę, że tego nie ma, bo widzi też trener, że nie ma wykonawców do takiej gry. No, czy jest czasem prymitywnie? No myślę, że jest częściej niż czasem. No to mogą być pretensje, szczególnie w tych meczach, gdy nie wychodzi. No myślę, że jakby na tą końcowy etap tej rundy, tej końcówki roku kalendarzowego i spotkań ligowych, które nam zostały, no to właśnie trener musi chyba, trener Leszek Ojrzyński i sztab wspólnie muszą ustalić jakiś plan B, bo myślę, że jeśli plan A Zagłębie nie działa, to z tym jest problem, bo już kilkukrotnie oglądaliśmy Miedziowych, gdy jeśli nie szło, no to nie było za bardzo pomysłu, jak zagrać inaczej. I myślę, że to jest jakby coś, nad czym Lubinianie powinni popracować w kolejnych tygodniach i też mieć gotowy plan rundę wiosenną.
Powiedziałeś, że trener zerwał pewną łatkę, która była do niego dość mocno przyklejona. Ja myślę, że to wynika w znacznej mierze z tego, że w poprzednich klubach, które miał okazję prowadzić, miał najzwyczajniej w świecie gorszych piłkarzy jakościowo i trochę musiał dostosowywać styl do tego, jakie oni mają umiejętności. O jeszcze jednej rzeczy, zanim o personaliach, które też chciałbym, żebyśmy wywołali i niektórych zawodników i to, jak wyglądali w kilku poprzednich meczach omówili, to obrona. Wiadomo, narzekaliśmy trochę na to, jak Zagłębie potrafi głęboko bronić i nie możemy mieć większych zastrzeżeń do tego, że Miedziowi, nawet kiedy, nie wiem, 7, 8 zawodnikami bronią, to są skuteczni. Ja tak się trochę będę łapał tego meczu z Cracovią, bo myślę, że po nim mieliśmy dość podobne przemyślenia, że brakuje chociażby w środku pola, znów jak mantrę to powtarzamy, bo to już pokutowało również za poprzednich trenerów, takiego łącznika, kogoś, kto ruszałby się od jednego pola karnego do drugiego. Tym kimś może być Kuba Kolan w moim mniemaniu w przyszłości. Tylko mam takie obawy, że wróci Damian Dąbrowski i znów będziemy mieli kogoś, kto hamuje te ataki miedziowych, gra dość statycznie, raczej nieszablonowości w jego grze trudno się doszukiwać, ale tu mi przychodzi do głowy taka myśl, że kurde, w momencie, w którym Zagłębie w takim ustawieniu potrafi stwarzać tak duże zagrożenie, to jakby to wyglądało, kiedy te lejce byłyby trochę bardziej popuszczone?
No myślę, że nie wyglądałoby to dużo lepiej, no bo prawda jest taka, że jakby siłą też Zagłębia i tego, że jesteśmy w stanie te mecze wygrywać bądź remisować, jest to, że wielokrotnie zamykamy możliwości ataku rywalowi, a jeśli odgryziemy się, będziemy tylko i wyłącznie atakować, no to możemy bardzo mocno dostawać po głowie za to i myślę, że to jest chłodna kalkulacja, ale no tutaj myślę, że to jest akurat dość dobre. Mając zawodników takich, jakich obecnie Leszek Ojrzyński ma, no to stara się dopasować ich do profil gry, do tego, do materiału, który posiada. Jeśli chodzi zaś o Damiana Dąbrowskiego, no to będzie, myślę, bardzo duży test dla Leszka Ojrzyńskiego, no bo z całym szacunkiem dla Damiana Dąbrowskiego, bo on też nie przez przypadek zagrał tam te kilkaset meczów w Ekstraklasie i też nie chcę mu odbierać tego, że on jest zawodnikiem bardzo złym, no ale niestety fakty są takie, że Miedziowi zaczęli grać lepiej w momencie, kiedy on doznał kontuzji i Mam na myśli tyle wynikowo, co faktycznie ta gra w linii pomocy jest bardziej kompaktowa i te role są bardziej rozdzielone. Myślę, że to nie musi oznaczać tego, że jak Damian Dąbrowski wróci, to on musi siedzieć na ławce rezerwowych. Może się okazać dobrą decyzją to, że rola Damiana Dąbrowskiego w ustawieniu linii pomocy może być delikatnie inna i być może on z doświadczeniem, ze swoimi umiejętnościami no, będzie w stanie Miedziowym pomóc. No, na tę chwilę myślę, że no, może mieć problem, no bo ja nie widzę za bardzo rozwiązania, żeby któregoś z niżej ustawionych pomocników no, zrezygnować, bo faktycznie niezależnie od tego, czy gra Kuba Kolan, czy gra Filip Kocaba, myślę, że on z tego zestawienia akurat jest takim pewniakiem, czy nawet Mateusz Dziewiatowski, czy Adam Radwański, no to już jest kwestia, myślę, zamienienie tych zawodników za Damiana Dąbrowskiego może oznaczać, że faktycznie będzie trzeba całkowicie przemodelować grę. No więc zobaczymy, co postanowi Leszek Ojrzyński, no ale uważam, że to będzie swego rodzaju test i po prostu mam nadzieję, że na miejsce w składzie Damian Dąbrowski będzie musiał zapracować. Jeśli zapracuje, to uważam, że to będzie z korzyścią dla zespołu.
Powiedziałeś o Filipie Kocabie i tutaj znów pytanie, które mi się nasunęło. Czy to dla ciebie największe zaskoczenie? Dla mnie nie, bo widzieliśmy to, jak Filip wyglądał, kiedy grał w Gdyni na wypożyczeniu i myślę, że to też może dać do myślenia ludziom w akademii, gdzie Zagłębie nie ma już aktualnie rezerw na szczeblu centralnym, że to może być taka droga, którą część z tych chłopaków powinna pokonywać, bo wyjeżdżał chłopak, a wrócił mężczyzna i to widać nawet nie tylko na murawie, ale też poza nią. To duży na pewno plusik, przy którym można przy nim postawić. I Filip w tym momencie myślę, że trudno bez niego wyobrazić sobie skład miedziowych. Ja tak popatrzyłem też na kontrakt jego, wiadomo jak to wyglądało, my też rozmawialiśmy o tym, że najprawdopodobniej Cyprian Popielec opuści Lubin i trochę przewrażliwieni pewnie będziemy, jeżeli to się ziści rzeczywiście, a wszystko na to wskazuje, żeby klub był dobrze zabezpieczony. Ta umowa jeszcze chwilę obowiązuje, ale myślę, że nie tylko z nim, bo Kubie Kolanowi kontrakt kończy się już w połowie przyszłego roku i myślę, że to będzie naprawdę ważne. A to pytanie, które zadałem, dla mnie jednak mimo wszystko zaskoczeniem było to, jak Filip z upływem kolejnych meczów rośnie, bo nawet ta bramka z Górnikiem Zabrze czy w meczu kadry młodzieżowej Jerzego Brzęczka pokazuje, że on jeszcze ma sufit znacznie wyżej.
No ja też nie jestem zaskoczony rozwojem Filipa Kocaby, bo spoglądałem na to, jak on wygląda w Arce Gdynia i myślałem, że byłem przekonany, że jeśli dostanie szansę w kilku meczach, nie w jednym, w dwóch, tylko w kilku meczach i odważnie trener na niego postawi i mu zaufa, to Filip się odpłaci. Mimo wszystko uważam, że to, w jaki sposób Filip Kocaba prezentuje się obecnie, to nawet trochę przerosło moje oczekiwania. Aż takiego progresu się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie w stanie wkomponować się w zespół, no bo prawda jest taka, że on w odbiorze wygląda dość dobrze, ale też zaczął robić liczby. Nawet teraz w reprezentacji Polski strzelił gola ważnego, myślę, że dla niego też wielka chwila. No i tutaj nam Filip wyrasta na zawodnika, który może być w relatywnie szybkim czasie spieniężony, więc to jest fajne, bo myślę, że ostatni rok, półtora, to mieliśmy tak troszkę taką posłuchę, jeśli chodzi o młodych zawodników, którzy byli już w kolejce do wyfrunięcia z gniazda za dobre pieniądze. No tak teraz nam się pojawił Marcel Reguła, jest Filip Kocaba, dlatego mam nadzieję, że faktycznie potencjał tych dwóch zawodników zostanie wykorzystany i Lubinianie będą mieli sporo pożytku, a ci dwaj zawodnicy będą realizowali marzenia w jakichś zachodnich dobrych klubach, więc no to wszystko w ich rękach i mam nadzieję, że tutaj sztab szkoleniowy będzie robił wszystko, żeby ich promować i ich rozwijać. No to też jest to, co jest chyba takie bardzo, bardzo istotne w kontekście Marcela, o którym też wspomniałem, ale też w kontekście Filipa, o którym w tym momencie rozmawiamy tak precyzyjnie, no, że oni nie mają tego miejsca w składzie za darmo. Mimo młodego wieku prezentują jakość i na swoich pozycjach są najlepsi. Bardziej doświadczeni zawodnicy albo nie grają tyle, ile by chcieli, albo nie grają wcale. No więc jest duża, duża pochwała, bo faktycznie dobrą robotę robią młodzi zawodnicy i myślę, że będziemy mieli z nich pociechę. A myślę, że Filip też nie powiedział jeszcze ostatniego zdania i mam nadzieję, że ten sezon będzie należał do niego. I nie zdziwię się, jeśli podobnie jak Marcel Reguła, jeśli zdrowie dopisze, no, że w przyszłym roku opuści Lubin na rzecz jakiegoś dobrego klubu.
To tak krótko na zakończenie wiemy o tym, że Reguła wrócił szybciej ze zgrupowania kadry, ale tam oczywiście chuchano na zimne i żadnego poważniejszego urazu nie było, lecz zabraknie go w meczu z Pogonią Szczecin. Ty się spodziewasz Kuby Sypka na skrzydle przy takich okolicznościach? Ja chciałbym, żeby to wyglądało trochę inaczej. Myślę, że albo Kajetan Szmyt, albo Jakub Sypek od pierwszej minuty na murawie się zameldują, ale ja bym chciał, żeby któryś z nich był dziesiątką, choć wiem, że to się nie wydarzy, bo znów mówię o tym, że obawiam się, że Miedziowi będą bronili w Szczecinie naprawdę głęboko.
Marcel Reguła tak i tak by nie zagrał z Pogonią Szczecin ze względu na kartki, więc jeśli ten uraz jest niegroźny, no to tfu, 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 no bo wiadomo, stracił Marcel mecz reprezentacji, no ale może i dobrze, że to się wydarzyło teraz, a nie w innym meczu, gdzie Marcel może być bardzo potrzebny. Tak czy inaczej trzeba liczyć na to, że szybko wróci do zdrowia. No, klub wystosował oficjalny komunikat, w którym wskazał, że kontuzja, której się nabawił, nie jest groźna i niebawem Marcel wróci do gry. To też z tego się cieszymy oczywiście. Jeśli chodzi o spotkanie z Pogonią, również myślę, że zawodnicy Pogoni Szczecin, szybcy skrzydłowi, mobilni środkowi pomocnicy, oni będą bardzo mocno szukać gry, szukać wolnych przestrzeni. No to będzie oznaczało, że Zagłębie zagra z Pogonią mocno wycofane i będzie swoich szans upatrywało w względnie szybkich atakach bądź też po stałych fragmentach gry. Nie spodziewam się, szczerze mówiąc, wielkiego widowiska. Mam nadzieję, że się pomylę, ale nawet jeśli ten mecz będzie tym serii tych przepchanych kolanem, również się na to nie obrażę. No mam nadzieję, że po ostatnich niepowodzeniach w Szczecinie, też po odpadnięciu z Pucharu Polski w zeszłym roku na stadionie Portowców, tym razem szczęście uśmiechnie się do naszego zespołu i z zachodniopomorskiego wrócimy z kompletem oczek.
O tym, czy tak się stanie, przekonamy się już w najbliższy poniedziałek i po tym meczu usłyszymy się ponownie. To był 132. epizod podcastu MKSTalk. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Dziękujemy, że byliście z nami. Do usłyszenia. Cześć.
Trzymajcie się, cześć!
mkszagłębie.pl. Twoje główne źródło informacji o Zagłębiu Lubin.